W tym filmie sprawdziłem, czy warto jest wydawać trzydzieści złotych na rangę na serwerze BoxPvP. No i doszedłem do ciekawych wniosków, do jakich oglądaj do końca, żeby się przekonać. trzysta łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek z Boxa. Nie przedłużając, miłego oglądania. Jeszcze przed filmem chciałem was zaprosić na Discord serwera mojego znajomego, czyli pierwszego serwera cashblock bank m c kropka p l, gdzie nie będzie resetów edycji, tylko wasze pieniądze będą do tego momentu, aż sobie wypłacicie nagrodę. Nie przedłużając, no miłego oglądania. Jak wiecie, na serwerach BoxPvP ranga daje zazwyczaj dość sporą przewagę. No i zazwyczaj mniej więcej ona kosztuje trzydzieści złotych. Ja, widzowie, kupiłem tą rangę na Minestarze właśnie, ale nie zastanawiałem się w sumie, czy warto wydawać te pieniądze. Ja ją kupiłem tylko i wyłącznie dlatego, żeby mieć komendę Repair All. I to tak naprawdę tyle, ale czy warto jest wydawać trzy dychy na to, żeby po prostu mieć darmowego, nie wiem, darmową naprawę seta? Przekonamy się. dziesięć milionów z ostatniego odcinka wygrała ta osoba. Jeśli ty chcesz, widzu, wygrać, zostaw suba, łapka w górę i w komentarzu swój nick z właśnie Minecrafta, na którym grasz na serwerze minestar kropka p l. No, więc widzowie, zobaczmy po prostu, co nam daje to, że po prostu wydajemy te trzydzieści złotych na to, żeby mieć tą rangę. Pod ukośnik star widzimy, no, zaspokaja głód komenda, podświetlenie postaci, H U D, Repair All, E C, W B. No i tak naprawdę to tyle, nie? To co tutaj możemy mieć. Czy dla tych rzeczy warto? No wydaje mi się, że no tylko i wyłącznie dla Repair Alla to jest wszystko. Zobaczymy sobie, widzowie, czy osoba, która kupi tę rangę i odbierze na przykład Kit Stara, no w ogóle coś może y, zdziałać. No bo jak widzicie, ja totalnie żadnych przedmiotów nie mam. Jest też godzina dwudziesta czwarta trzydzieści, jak to nagrywam, więc no dużego pola do popisu z contentem y, nie mam, więc po prostu, widzowie, przekonajmy się. Ja osobiście uważam, że no nic mi to nie da. Mamy seta trzydzieści Aresa, mamy wszystko Aresa trzydzieści, więc kurde dość średnio. Dostaliśmy szesnaście gwiazd śmierci i pytanie, co z tym możemy zrobić tak w sumie? Czy y, gwiazdy śmierci już tutaj nam wystarczą do przerabiania, tam więc potrzebujemy set Zeusa, no i możemy sobie przerobić na y, mieczyk i to tyle. Więc mamy miecz trzydzieści jeden. Nie, mogę w sumie zrobić też kill off. W ogóle powiem wam, widzowie, że jest jedna, jedno miejsce, w którym prawie w ogóle nie byłem, a mianowicie strefa, bezpieczna strefa na Minestarze. Nie wiem, jakoś nigdy nie miałem okazji sobie tam pokopać. Zobaczymy w ogóle, widzowie, jak wygląda drop y, po y, tych zmianach, aktualizacjach, gdzie to wszystko zostało zwiększone. No i dobra, no gram sobie jak normalnie gracz, kupiłem sobie rangę, tutaj kopać nie mogę. Nie wiem w ogóle, po co te generatory są, jeśli można kopać z kilofem do czwórki, gdzie na start każda osoba chyba dostaje siedemnastkę. Nie wiem, po co to jest, nie mam pojęcia. Ale jak widzicie, nikogo tu nie ma. Zobaczmy w ogóle, cały taki yy, debrisowy generator, ile zyskamy w ogóle kul śmierci, czy tego właśnie ulepszacza, którego wcześniej potrzebowałem. No wykopiemy dosłownie całego samemu, więc kurczę, no test jest idealny, idealny właśnie na te poprawki właśnie, gdzie został niby ten drop powiększony. O i w momencie, kiedy kopałem, automatycznie się zregenerował. Dobra, więc jeszcze raz muszę wykopać cały, no i zobaczymy. Szczerze, wydaje mi się, że z całego takiego bloku totalnie nic nie zarobimy, w sensie, że chyba nie będziemy mogli przerobić sobie na kolejny miecz. A jednak, widzowie, taka sytuacja jak ta, która jest teraz, że mam cały ten generator dosłownie dla siebie, jest bardzo rzadko. Patrząc na to, że on się respi co trzy y, minuty, nie? Więc no bardzo, bardzo długo. Jak tutaj gra na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt osób jest w tym miejscu, no to nie nacieszysz się zbyt bardzo tutaj. Niestety tu w ogóle jakiś ziomal na X-ray, na tym, na cheatach jest, bo on kopie na fast breaku, nie? O, widzieliście go? Widzicie, jak kopie? Ten ziomal dostanie bana, właśnie mi się wcisnął w ten, w moje kopanie i nie mogę przerabiać ekwipunku. Dobra, nie, przerobiłem, przerabiam dalej, dobra. Więc no kurde, szkoda, że nie mogę testu zrobić. No ale jestem pewny, że ten ziomal po prostu bana y, wyrwie szybciej niż myśli. No i ogólnie po tym wszystkim, co tutaj się wykopało, zyskałem dwa, no prawie trzy staki dusz piekła, czyli to są trzy te monety, które były z kita. Czy to dużo? No wydaje mi się, że dość średnio, ale wiem, co na pewno potrzebujemy, no bo możecie powiedzieć, okej, kamper, no nie jest zbyt łatwo może, no ale też bez przesady, nie, nie może być za łatwo, no i w sumie się z tym zgodzę, dlatego po prostu widzowie w tym momencie pójdziemy sobie na e, mapkę e, z miodem, czyli tam, gdzie teoretycznie drop powinien być najlepszy. Mam nadzieję, że też nie zginę zbyt szybko, potrzebuję sobie jakieś totemy nieśmiertelności kupić, czy coś w tym stylu. Dobra, syf w ekwipunku mam widzowie niesamowity, więc to w sumie sobie szybko usunę. No jak widzicie, tam jakieś itemy mam, no totalnie amatorka, no bo aktualnie mój ekwipunek wygląda tak. Mam w planach właśnie zrobić fajną serię z podbijaniem serwera i zdobywaniem wszystkiego od nowa. Niestety nie mogłem tego zrobić teraz, bo po prostu jutro mam dość ciężki dzień, ponieważ mam dużo paczek do spakowania i muszę to zrobić przed godziną dwunastą, potem mam fryzjera, no i bym się nie wyrobił z nagraniem odcinka, więc dlatego właśnie teraz o pierwszej w nocy e, nagrywam ten odcinek, który widzicie, więc łapeczka w górę widzowie po prostu za to, że się poświęcam dla was. Więc dobra widzowie, prosto lecimy na e, miodek, zobaczymy, czy coś tam kurde uda nam się wydropić, czy w ogóle ktoś tutaj będzie. Mam nadzieję szczerze, że nie. Na bezpiecznie sobie lecimy jak najdalej stąd, żeby nikogo nie spotkać. Tam jest generator jakiś taki z tyłu, więc wydaje mi się, że spoko. W ogóle powiem wam, że nigdy nie kopałem miodu chyba tutaj, więc tym bardziej jest to dla mnie dość ciekawe doświadczenie, czy to jest w ogóle opłacalne. Więc co, no kurde, ej, co? Tak dużo się dostaje z jednego miodku? Chyba z jednego miodku bardzo dużo się dostaje, ale też ten miodek bardzo, ależ to bardzo długo, yy, wydaje mi się, że się kopie też przede wszystkim, no bo zobaczcie, jak to powoli idzie i chyba nie ma e, żadnego narzędzia, który mógłbym sobie to jakkolwiek przyspieszyć, więc widzowie, uznajmy, że aktualnie jest godzina dwudziesta czwarta czterdzieści, ja sobie tak przez dziesięć minut pokopię, no i zobaczymy, yy, co w ogóle zyskam przez to kopanie, nie? Czy warto ten miod? No bo w ten sposób tak to totalnie nie wiem, jak inaczej można grać tutaj na serwerze, bo kopanie się nie opłaca. Wydaje mi się, że jedyną opcją na sam początek w ogóle, żeby zdobyć jakiekolwiek przedmioty, to jest, nie wiem, handel. Handel yy, tylko i wyłącznie yy, smoczymi odłamkami, typu kup taniej, sprzedaj drożej i tyle. Tyle zyskacie po prostu, tym sposobem zyskacie o wiele więcej po prostu pieniędzy i wszystkiego. No ale zobaczcie, wykopałem troszeczkę miodku i od razu mamy półtora staka tego, więc kurde, no całkiem sporo, całkiem sporo. No dobra, mówię, dziesięć minut kopania i zobaczymy, widzowie, co tutaj yy, wyjdzie. Ogólnie widzowie, łeb mi już pęka od kopania tego miodu. Pokopałem dokładnie osiem minut i już mi się kurde nie chce. I zobaczymy takie małe obliczenia tego typu, bo ja już doszedłem do pewnych wniosków, a mianowicie przez te osiem minut kopania wykopaliśmy tyle tego. Nawet niestety nie wiem, jak to przerobić. Chyba u kantorzysty można to zrobić, więc przerobimy sobie to wszystko na ten jeden surowiec, na którym nam najbardziej zależy. I przez osiem minut kopania, widzowie, wykopaliśmy tak naprawdę szesnaście tego, co jest, uważam, że dość średnim wynikiem, bo szesnaście jest skita, czyli ogólnie musielibyśmy kopać chyba z szesnaście minut, żeby awansować na kolejny mieczyk, czyli na mieczyk yy, trzydziestkę dwójkę. Potem musielibyśmy kopać z czterdzieści minut, żeby być, no, poziom wyżej. Potem musielibyśmy kopać z półtorej godziny kolejne, żeby w ogóle zdobyć tej Artemidy miecz, który jest mieczem dość średnim. No i potem tak dalej i dalej i dalej, więc widzowie, mam taki pewien wniosek, a mianowicie to, że totalnie nie opłaca się kopać w ogóle na tym serwerze. Naprawdę, kopanie i zdobywanie surowców tak samych z siebie uważam, że jest dość ogromną stratą czasu. Ogólnie, no tak uważam, że jest to dość średnie. Tym bardziej, że teraz serwer jest na tyle rozwinięty, że jest bardzo, ależ to bardzo dużo przedmiotów na rynku, to tym bardziej, no jeśli zaczynacie od zera czy coś, yy, no to wydaje mi się, że nie będzie, nie jest warto totalnie yy, właśnie kopać itemków, tylko i wyłącznie handlować. pięćset łapek w górę, widzowie, i zaczniemy serię, gdzie totalnie od zera, bez jakichkolwiek, nie wiem, kopania, zdobywania itemów takich, wiecie, normalnych, zarobimy na porządnego, no na porządnego miecza, seta, ekwipunka, bez ani jednego wykopanego bloku. Wydaje mi się, że to będzie ciekawe. Pokażę wam mniej więcej właśnie, jak zarabiać, bo no jest to dość proste. Jeszcze, żeby uwiarygodnić ten cały film, chciałbym ogarnąć może to, żebym zrobił to na innej premce, żeby nie było, że, nie wiem, na kamperze to jest mi łatwiej, bo wydaje mi się, że jest to też do zrobienia. No chyba, że jest ban za posiadania dwóch kont, no to wtedy będę musiał zrobić to na kamperze, bo bana bym dostać nie chciał, ale zobaczymy tutaj szybko jeszcze w regulaminie, czy tu można... Mm, zakazuje się tworzenia multikont właśnie, widzowie, więc dość średnio, ale no nie wiem, spróbujemy to na głównym koncie zrobić. Ja sobie te gwiazdy śmierci po prostu sprzedam. dwieście sześćdziesiąt milionów wpadło, więc całkiem spoko. No i mówię, widzowie, nie warto kopać, warto jest się handlować, wydaje mi się. Tak samo y, topowy gracz Zeman, który nagrywał odcinek, powiedział, że tylko i wyłącznie na rynku próbować ob obczaić ceny, jak wyglądają. Osoby, które troszeczkę bardziej posiedzą, na pewno ogarną, jak wyglądają ceny, co się za ile sprzedaje. Y, to wydaje mi się, że warto sprawdzić, bo na po prostu na czymś takim najłatwiej zarobić i po prostu się nie ginie. Ja na czymś takim na pewno zarobię. No i zobaczcie, no jest tyle mieczy. osiem miliardów kosztuje miecz trzydzieści sześć, na który byśmy normalnie musieli, nie wiem, kopać chyba y, cały dzień, totalnie, bez przerwy, cały czas kopać. A tu osiem miliardów i takie osiem miliardów wydaje mi się, że można zarobić w trzydzieści minut, więc to mówię. Kopanie nie ma sensu. A co do odpowiedzi na tytuł, czy warto jest kupić rangę? Powiem tak, nie jest to jakiś obowiązek, jest to fajny przywilej, który właśnie pomaga z na naprawianiem setów. Macie kita, gdzie dostajecie yy, kluczyk, wydaje mi się, że to jest to spoko. Jak gracie na serwerze, czemu by nie? Ale tak, żeby kupić, żeby myśleć, że będziecie mieli jakąś Przewagę, no to niestety nie ma to. Czy to plus? Można powiedzieć, że serwer nie jest pay to win, ale to daje wam do przemyślenia po prostu. Ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapa w górę. Na razie i siema.